No i dziewczynki i chłopcy, zaczynamy nowy dzień. Pierwsze co, to kawa. Tak, Wojtek wstał. Nie do ciebie. Wojtek wstał o 6. My wstaliśmy o 6 rano. Wojtek poszedł spać, więc my poszliśmy spać. I jest już prawie 9, a my dopiero za kawę się bierzemy. Nie śniadanie, nie nic innego, tylko kawa. Pyszna, smaczna kawa. I moje mleko. To nasz szot, jakbyście się pytali, co to jest. Nie stoi tam żadna alkoholowa sprawa. Dobra. I dzisiaj będziemy domowy. Gdzie to <clears throat> domowe nagrywanie, siedzenie. Nie martwcie się, jak wyjdę z domu, to nie wrócę. Już to wszystkim powtarzam, nawet mężowi. Że jak mnie wypuści lekarz, bo to pamiętajcie, że w poniedziałek mi się kończy, ale w poniedziałek muszę zadzwonić do lekarza rodzinnego. Do tego, co mi wystawił skierowanie na badanie, do tego, co się tym zajmuje i z nim porozmawiać na ten temat. Tak. Do zobaczenia później. U nas od rana, dziewczyny, zobaczcie, jaka zabawa. Wanienka oczywiście jest potrzebna do zabawy, prawda, Wojtuś? Co chcesz powiedzieć? A przyszłam tu w innym celu. Oczywiście mam posprzątane, tu jeszcze prasowanie czeka. Widzicie, jak mam posprzątane, ale widzicie to? Wyprane firanki, umyte okna i dzisiaj nawet mamy piękne słoneczko. A tak wygląda mój widok z okna. Ale oczywiście nie będę wychodzić, bo zaraz Wojtek za mną wyskoczy. I dzisiaj słońce przyszło, bo Magda umyła okna. Prawda, Wojtuś? Zasłonięte, żebyś okna nie ślinił. I zaraz wam pokażę następną rzecz. Idziemy do Krystiana pokoju, ale tu wam pokażę, to jest dla was czeka rozdanie, żebym nagrała je i wam pokazała. A u Krystiana to się pochwalę, bo Krystian zbudował sobie z klocków taką piękną choinkę. Widział jakąś reklamę w telewizji i postanowił też taką sobie zbudować, tak? A Wojtuś idzie spać, a nie piłkę bierze.
O, poleciał spać. I taka piękna choinka Krystiana. Mówi, że tylko bombki i już ma pierwszy akcent świąteczny. Dzisiaj u mnie to taki będzie typowo domowy filmik. Ale nie martwcie się, zaraz Wam się pokażę. Na obiad rosół wczorajszy. Zaraz muszę dogotować makaron. Przygotować jeszcze trochę ziemniaków. Tu mam kalafior. I tutaj pozostałości udka to chyba Krystiana obgryzione. Częściowo zostało. Więc taki mamy dzisiaj obiadek. Zaraz sobie kawusie zrobimy. I jeszcze przygotowałam gorący sok z czarnego bzu dla nas, żebyśmy się troszkę wzmocnili, bo coś zaczyna męża boleć gardło. Ja jeszcze dalej kaszlę, więc... I jeszcze, żeby nie było, że mam tak wysprzątane, to szoruję cifem umywalkę. Tak, umywalkę, dobrze mówię, zlew, nie umywalkę. Widzicie tamtych panów w kamizelkach? Ci panowie już właśnie dzwonili do mnie, sprawdzić, czy siedzę grzecznie w domu. Również poprosili, żeby Krystian im się pokazał. W końcu po 12 dniach ktoś się zapytał, czy pozostałe dzieci siedzą w domu. I również Krystian wyszedł przez okno i im pomachał. Dalej widzę, stoją, czekają jeszcze chyba kogoś będą chcieli sprawdzić. Bo już się martwiłam, że zapomnieli o mnie, bo wczoraj nie dzwonili do mnie i nie chcieli mnie zobaczyć. Przykre. Witajcie moi kochani, już z tej strony. Oczywiście kawa, sobota wleciała, lekcjonary Krystian. Wojtek poszedł spać. Krystian robi plastykę, ma jakąś tam notatkę zrobić i tłumaczy mi, czemu ma to zrobić, jak coś tam, coś tam, coś tam, wiecie co normalnie. Nieważne, że notatkę pani każe zrobić, prawda? Tak. Jeszcze zaraz skończy się godzina seniora, bo w sumie w końcu nie wiem, czy w sobotę są godziny seniora, czy nie. Mąż musi polecieć do sklepu, bo okazało się, że do środy musimy przygotować wstępny projekt pracy z plastyki Wymyślona planeta. <clears throat> A okazało się, że farba, nie, kredek świecowych nie mamy i farb tych płaskich, jak one tam.
No, jak one tam? Zapomniałam, kurczę. Tak, godzina 12, dzwony u nas biją. Żołnierze już u mnie byli. Mam ich z głowy. Można iść na imprezkę, bo już raczej więcej nie przyjdą. Do tej pory dwa razy im się nie zdarzyło. Chociaż przez pomyłkę drugi raz zaczęli dzwonić, ale chyba się szczaili, że już byli u mnie. Więc niech mi tu nie kombinują, bo nie mam czasu na rozmowy. I teraz zaraz wlatuje u mnie, wczoraj był mąż na krótkich dosłownie zakupach w Lidlu. Właśnie po pomarańczowe naklejki chciał jakąś wędlinę znaleźć. Wędlinę, może jakieś mięsko. Dużo tego nie znalazł, ale mam książkę. Mam tą książkę Dom z Lidla, ale jest w dużym pokoju, więc nie będę przeszkadzać Wojtkowi, niech śpi. Później Wam pokażę najwyżej. <clears throat> I właśnie kruche ciasto z Lidla. Pierwszy raz nigdy nie miałam, więc zaraz sobie zobaczę, poczytam, co mogę z tego zrobić. Pewnie jakieś ciasteczka kruche zrobimy z dżemem. I tak pomyślałam, że przy okazji zrobimy sobie takie ciasteczka, może coś tam pogadam jeszcze do Was. Obiad, jak już widzieliście, mam zrobiony już. I taki będzie dzisiaj typowo siedzeniowy w domu vlog. Tak, ale już coraz bliżej mam wtorku. Śmiałam się wczoraj do Krystiana, że we wtorek rano wychodzę i masz sobie radzić z Wojtkiem. Ja wychodzę. Oczywiście to był taki żarcik, nie zostawię dzieci samych, <clears throat> bo by się zapłakały. Moje żaby małe. I tak, na razie się rozłączam, bo chciałam sobie na goglach powpisywać, jakie kształty ciasteczek można porobić, bo jeszcze w sumie nie mam pomysłu. Mam w sumie dwa pomysły, że albo powycinam jakieś kwadraciki i coś tam porobię, albo mam foremki do pierniczków. I to był mój drugi pomysł, że może te takie kruche, zwykłe zrobić. Więc zaraz przemyślę swój temat i się do Was odezwę. Dobra, już będziemy robić ciasteczka. Zaraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Teraz może inaczej Was to opuszczę. O, będziecie widzieć, tu już mam naszykowany dżem truskawkowy i czekoladowy krem.
Jakoś sobie tak przetnę i zaraz będę myślała, jak to robić, żeby wyszły fajne nam ciasteczka. I żeby też wyszło ich taka większa ilość. Dobra. I tu mamy 2, 4, 6, 8, 10 ciasteczek. Łyżeczka jakaś. I chyba będę tak rozsmarowywać. I jakoś się zawijamy później. Tak, mąż już poleciał na zakupy, bo tam, jak mówiłam, trzeba Krystianowi parę rzeczy kupić na plastykę. <clears throat> Mnie coś dzisiaj głowa trochę boli, nie wiem, czy kiepsko spałam, czy co. Dżem mam bardzo sztywny. Mam nadzieję, że będzie fajny w smaku. To jeszcze dżem mojej świętej pamięci babci. Babcia to robiła takie dżemy. I jeszcze je tak zakręcała, że wiecie co, nawet mój chłop nie może ich rozkręcić. Jest problem, żeby je potem porozkręcać.
Dobra, rozsmarujemy. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał nam mój mąż, bo się śmiałam ostatnio, że mówię, żeś wydzwaniał, a jak nagrywałam, a ty wydzwaniałeś i wydzwaniałeś. No ale wiadomo, chciał wszystko dobrze kupić, żeby nie latać co chwilę specjalnie. Tylko żeby już mógł siąść i też odpocząć, bo w poniedziałek ma do pracy. <clears throat> I tak, i znowu moje jazdy poszły. Ja nie wiem, kiedy ja zrobię to prawko, no po prostu odkąd się zapisałam na prawko, wiecznie mam jakieś opóźnienia, wiecznie mi coś nie idzie po mojej myśli i po prostu jest tragedia. No naprawdę ciężko mi to idzie, <laughs> ale już się zapisałam na razie tylko na weekendy, bo już w sumie nie wiem, ile mi tam zostało godzin. Właśnie muszę sprawdzić, ile mi tych godzin zostało i zacząć się bardziej uczyć tych testów, żebym mogła się wpisać na egzamin. Powiedzmy, że ok. Powiedzmy. Dobra, i jak to zawinąć? Jakoś tak, żeby to fajnie wyglądało. Że w jakieś ruloniki. Dobra. No dobra, powiedzmy, że w takie o jakieś śmieszne ruloniki robię. I takie będą śmieszne ciasteczka. Co, Krystian?
A tutaj na czas są ten czerwony, niebieski i
Tak, te trzy kolory barwy podstawowej namaluj.
Okej.
Kuleczki jakieś takie. Kuleczki, kółka znaczy się, chciałam powiedzieć.
Okej.
Tak, Krystian kończy lekcję, żeby mógł siąść, pograć albo coś innego porobić. No powiedzmy, że jakoś Bo szczerze mówiąc, to odkąd siedzę w domu, to tylko siedzę, gotuję i piekę. A dupka rośnie. Niestety moja rośnie. Z tego siedzenia, to wiecie, zjadłoby się coś słodkiego. Wczoraj, a właśnie, wczoraj był mąż w Lidlu i kupił dwie czekolady Milki. I oczywiście Wojtek wpadł, zaczął patrzeć, co jest kupione. I złapał te czekolady Milki i zadowolony siedzi z nimi. Siedział z nimi. Ale na szczęście jeszcze nie wie, że to są czekolady, więc bez problemu można było mu je zabrać. Bo jakby wiedział, to pewnie by już nie oddał. <clears throat> Jakby to żaba mała wiedziała, że to czekolada. No i dobra. Myślę, że spoko wyglądają. Będą zjadliwe, kruche. Przyłożymy. Bo jeszcze chcę jedno ciasto wyjąć. I liczę na to, że będę mogła od razu upiec dwa ciasta naraz. Trzy. I raz. Dwa. No dobra, chyba mi się nie zmieszczą od razu wszystkie. To będziemy oddzielnie piekli. Oj. Jeszcze chyba muszę piekarnik nadgrzać. Coś mi się wydaje.
Mama, a jak tutaj mam na przykład te...
Poprawię. O. Może nie zleci. Tak, muszę nagrzać piekarnik z termoobiegiem. Czegoś takiego nie posiadam. Góra, dół, pieczenie też nie posiadam. Więc po prostu nagrzeję piekarnik. Usunąć, uformować dowolne ciasteczka, umieścić na nim według uznania nadzienie, posmarować ciasto wodą lub jajkiem, piec przez około 10-15, 15-20 minut. Grzać ich, smarować ich nie mam zamiaru.
Zobaczymy, jak to się upiecze. Jeszcze to może troszkę takie o, uformuję. I tyle. I co? I później się jeszcze do Was odezwę. Moi kochani, już upieczone są. Tu mam takie śmieszne kwadraciki z czekoladą. Oczywiście czekolada wypłynęła. I tu mam z dżemikiem w różnych kształtach. Mąż już oczywiście zimne spróbował. Wpadł z zakupów, spróbował i mówi, że są pyszne. Więc ja czekam, aż wystygną. Z Krystianem poczekamy, wystygną i będziemy też próbować.
Kłopoty. No ale to nie moja wina, że jestem czaruś. Po prostu. Jak tam idzie? Mamy lepszy profil? <laughs> Niemądre pytanie, bo oba są lepsze. A przynajmniej tak mówią.
Wasza miłość to ma być portret ślubny. Uśmiech.
Ładny mam czepek, śliczny, prawda? Wiem, że Wam się podoba. Oczywiście kawusia wlatuje i mam dwa zaczęte filmy i muszę dwa teraz je skończyć. <laughs> Więc tak, muszę ponagrywać końcówki, już zakończyć te filmy. I chyba trochę za nisko mam tą kamerkę. O, dobra, ale teraz lepiej. Co ja miałam powiedzieć? O dwóch rzeczach myślałam, żeby Wam powiedzieć. Pierwsza jest taka, że Krystian wczoraj stłukł talerz. Takie mamy zwykłe talerze białe z Ikei. No i tam oczywiście dobre pół godziny odkurzania, bo to i dywan, i podłoga. <clears throat> No ale dobra, odkurzyłam. Mówię do męża, nie martw się. Nie zmywania teraz będziesz miał. I przy okazji możemy, jak otworzył galerię, pojechać do Ikei. Jest już jakiś pretekst. Bo dziś ostatnio czytałam na Facebooku, że mają otworzyć Ikei tam i że jedzie żona z mężem do Ikei i jadą tylko po świeczki, wracają z szafą, z czymś tam jeszcze i potem pod samochodem on siedzi w kur, nie będę kończyła. Ona się na niego drze, no przecież wciśnij to, zmieści się, będę trzymać na kolanach. I tak się pośmiałam z tego tekstu. Mówię, no pojedziemy po talerz, a przy okazji jeszcze po parę rzeczy. No jak to w Ikei tylko z talerzem wyjść, to taki obciach trochę iść takim, to talerz tam, nie wiem ile w sumie nawet kosztuje. Ale te najzwyklejsze z Ikei chyba, nie wiem, jakieś groszowe sprawy kosztują.
No i tak głupio, więc trzeba będzie jeszcze coś dobrać, a na pewno się coś znajdzie. Tak, mówię do męża, że dziewczynki piszą, że ładne zakupy zrobiłeś. Się śmiał. No tak, oczywiście kupił wszystko, co było na liście. To, co mówiłam w międzyczasie, mu nie było kupione. No dobra, frytki mu powiedziałam, to kupił. A tak jak buraczek, czy to właśnie chusteczki nie było na liście, więc niestety. Ale tak ze mną chodzi często do Lidla. <clears throat> W sumie często, za każdym razem jest ze mną w Lidlu. Że nawet już przegląda półkę z kosmetykami i sprawdza, czy są jakieś pomarańczowe metki. Ale niestety nic nie było. Mówi. Szukał tej półki, znalazł tą półkę kosmetyczną, ale mówi, nic tam nie było takiego, żeby mówi, warto było wziąć. Tak. No i dobra. Jeden filmik ogarnięty, tyle. Tyle. Mam nadzieję, że będzie jakieś tam minimum 20 minut. Później Wojtek wstanie, to będę montować je, żebyście mieli na nowy tydzień filmiki. No i tak, jak Wam się oczywiście podobało, to wiecie, suby, lajki, dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy jest następny filmik. I jak widzicie, staram się patrzeć w kamerkę, nie na siebie. I tyle. Miłego weekendu. W sumie nie, ten filmik już zobaczycie po weekendzie, więc miłego tygodnia, spokojnego tygodnia. Buziaczki, pa pa!